Okej. Witajcie, przepraszam, ale non-stop mi się zawiesza to nagranie. Poczekam, aż kilka osób więcej dołączy. Okej. Okej, kochani, kontynuujemy po raz któryś tam. Okej, czytaliśmy Apokalipsę Jana, rozdział 14 kończymy. Okej. Przeczytamy od 11 wersetu. Apokalipsa Jana, rozdział 14. A dym ich katuszy na wieki wieków unosi się w górę i nie mają wytchnienia we dnie i w nocy. Czciciele bestii i jej obrazu i każdy, kto bierze znamię jej imienia. Tu się okazuje wytrwałość świętych, którzy strzegą przykazań Bożych i wiary Jezusowej. I usłyszałem głos mówiący z nieba: napisz, szczęśliwi, którzy w Panu umierają już teraz, zaiste mówi Duch, niech odpoczną od swoich mozołów, bo idą wraz z nimi ich czyny.
Żniwo i winobranie, dwa obrazy sądu. Potem ujrzałem oto biały obłok, a siedzący na obłoku, podobny do Syna Człowieczego, miał złoty wieniec na głowie, a w ręku ostry sierp. I wyszedł inny anioł ze świątyni, wołający donośnym głosem do siedzącego na obłoku: zapuść swój sierp i dokonaj żniwa, bo pora dokonania żniwa już nadeszła. Bo na ziemi zboże dojrzało do żniwa. A siedzący na obłoku rzucił swój sierp na ziemię i ziemia została zrzęta. Potem wyszedł inny anioł ze świątyni, która jest w niebie. On także miał ostry sierp. Od ołtarza zaś wyszedł inny anioł, który ma władzę nad ogniem, i zawołał donośnym głosem do tego, który ma ostry sierp: zapuść twój ostry sierp i poobcinaj grono winorośli ziemi, bo jagody jej dojrzały. Rzucił więc anioł swój sierp na ziemię, obrał z gron winorośl ziemi i wrzucił ją do ogromnej tłoczni Bożego gniewu. Tłocznię wydeptano poza miastem, a z tłoczni krew wytrysnęła aż do wędzideł końskich na 1600 stadiów. Przeczytamy może jeszcze jeden rozdział, kochani, skoro jesteście. Rozdział 15, Apokalipsa Jana. Hymn Mojżesza i Baranka. Potem ujrzałem inny znak na niebie, wielki i godzien podziwu, 7 aniołów trzymających 7 plag, tych ostatecznych, bo w nich się dopełnił gniew Boży. I ujrzałem jakby morze szklane, zmieszane z ogniem, i tych, co zwyciężają bestię i jej obraz, i liczbę jej imienia, stojących nad morzem szklanym, mających harfy Boże. Śpiewają oni pieśń Mojżesza, sługi Bożego, i pieśń Baranka. Dzieła Twoje są wielkie i godne podziwu, Panie, Boże, Władco Wszechrzeczy. Sprawiedliwe i wierne są Twoje drogi, Królu narodów. Któż by się Ciebie nie bał, o Panie, i nie uczcił Twego imienia, bo tylko Ty jesteś święty, albowiem wszystkie narody przyjdą i padną na twarz przed Tobą.
bo ujawniły się Twoje sprawiedliwe wyroki. Wizję siedmiu czasz i siedmiu plag. Potem ujrzałem, w niebie została otwarta świątynia przybytku świadectwa, a ze świątyni wyszło siedmiu aniołów mających siedem plag, odzianych w czysty, lśniący len, przepasanych na piersiach złotymi pasami. Jedno z czterech zwierząt podało siedmiu aniołom siedem czasz złotych, pełnych gniewu Boga, żyjącego na wieki wieków. A świątynia napełniła się dymem od chwały Boga i Jego potęgi, i nikt nie mógł wejść do świątyni, aż się spełniło siedem plag siedmiu aniołów. To była Apokalipsa Jana, kochani, 15. Tak, wspaniałej niedzieli. Czy czytać dalej? Czy czytać dalej Apokalipsę Jana, która nas ostrzega? Przeczytam jeszcze jeden rozdział. Pierwsze cztery czasze. Potem usłyszałem donośny głos ze świątyni mówiący do siedmiu aniołów: Idźcie i wylejcie siedem czasz gniewu Bożego na ziemię. I poszedł pierwszy i wylał swą czaszę na ziemię, a wrzód złośliwy, boleśny wystąpił na ludziach, co mają znamię bestii, i na tych, co wielbią jej obraz. Drugi wylał swą czaszę na morze, a stało się ono jakby krew zabitego. I wszystkie istoty żywe poniosły śmierć, te, które są w morzu. Trzeci wylał swą czaszę na rzeki i źródła wód i stały się krwią. Usłyszałem anioła wód mówiącego: Sprawiedliwy jesteś Ty, który jesteś, który byłeś, o święty, że tak osądziłeś, ponieważ oni wylali krew świętych i proroków, krew również pić im dałeś. Godni są tego. I usłyszałem, jak mówił ołtarz: Tak, Panie Boże, Władco wszechrzeczy, prawdziwe i sprawiedliwe są Twoje wyroki. Czwarty wylał swą czaszę na słońce I dano mu władzę dotknąć ludzi ogniem. Wielkim upałem ludzie zostali dotknięci i bluźnili imieniu Boga, który ma moc nad tymi plagami, i nie nawrócili się, by oddać mu chwałę. Dziękuję Ci, Jezu. Tak, będziemy dzisiaj w kościele i będziemy się modlić do Boga żywego i będziemy czytać Słowo Boże, żeby poznać Boga. Dziękujemy Ci, Panie. Piąty wylał swą czaszę na tron bestii i w jej królestwie nastały ciemności, a ludzie z bólu gryźli języki i bluźnili Bogu nieba z powodu swoich boleści i wrzodów, ale od czynów swoich się nie odwrócili. Dziękujemy Ci, Jezu. Pomóż zrozumieć każdy grzech, żeby serce człowieka zrozumiało, jak bardzo rani grzechem Ciebie, Boże. Szósty wylał swą czaszę na rzekę wielką, na Eufrat, i wyschła jej woda, by dla królów ze wschodu droga słońca stanęła otworem. I ujrzałem wychodzące z paszczy smoka i z paszczy bestii i z ust fałszywego proroka trzy duchy nieczyste, jak ropuchy. Są to duchy czyniące znaki, demony, które wychodzą do królów całej zamieszkałej ziemi, by zgromadzić ich na wojnę w wielkim dniu Boga, Władcy wszechrzeczy. Oto przyjdzie jak złodziej, szczęśliwy, który czuwa i strzeże swych szat. Bo nie chodzi nago, by nie chodził nago i aby nie widziano jego sromoty. I zgromadziły ich na miejsca zwane po hebrajsku Har Magedon. Siódmy wylał swą czaszę w powietrze i ze świątyni od tronu dobył się głos donośny mówiący: stało się. I zajaśniały błyskawice i zahuczały gromy i nastąpiło wielkie trzęsienie ziemi.
Tak wielkie trzęsienie ziemi, jakiego nie było, odkąd jest człowiek na ziemi. A wielkie miasto rozpadło się na trzy części i miasta pogan runęły. I wspomniał Bóg na wielki Babilon, aby mu dać kielich z winem swego zapalczywego gniewu. Zniknęły wszystkie wyspy i góry przepadły na zawsze. Olbrzymi grad o wadze jakby talentu spadł z nieba na ludzi, a ludzie bluźnili Bogu z powodu plagi gradowej, bo to była bardzo ciężka plaga. I myślę, że tutaj zakończymy. Apokalipsa Jana jest bardzo, ale to bardzo ważna do poznania i powinniśmy ją czytać ogólnie codziennie, żebyśmy wiedzieli, w jakich czasach żyjemy, kochani. Bo wszystko, co jest napisane w Apokalipsie Jana, się spełni i już się spełnia. Więc powrót Jezusa jest bliski, kochani. Bądźcie gotowi, bo On zabierze tylko tych, którzy są gotowi, a reszta zostanie. I będzie bardzo ciężki czas na ziemi. Więc umacniajmy się w naszej wierze do Boga, czytając Słowo Boże. <clears throat> I mam nadzieję, że otworzycie wasze serce i zaprosicie Boga i Jezusa, bo to, co On zrobił na krzyżu za nas wszystkich, umarł za nasze wszystkie grzechy. My nie musimy żyć w tym grzechu. My jesteśmy obmyci, jesteśmy odnowieni. Jesteśmy nowym stworzeniem. Więc nie musimy się gnębić w tym i nie musimy być więźniem naszych grzechów i naszych utrapień. My mamy siłę i wiarę w Bogu. <clears throat> Bo tylko Biblia jest Słowem Boga i Słowem żywym i tylko Jezus jest naszym wybawicielem, bo nasz grzech wymaga śmierci, kochani, i każdy z nas grzeszy. Każdy z nas jest grzesznikiem i dlatego potrzebujemy obmycia i odnowienia. I właśnie po to przyszedł Jezus, który kroczył po tej ziemi, który uzdrawiał, który uczył nas o Bogu, który pokazał nam, jak mamy się modlić, jak mamy wierzyć, jak mamy pościć, jak mamy kochać bliźniego.
On nam to właśnie pokazał i poszedł dobrowolnie na krzyż, na bardzo bolesną śmierć i wziął na siebie każdy nasz grzech, żeby już nie było więcej zabijania zwierząt, tak jak Stary Testament to mówił. Tylko Jezus był tą ostatnią ofiarą za grzech. Więc zapraszam, kochani, kiedy tylko będę czytać na Słowo Boże, nie bójcie się otworzyć Biblii, czytajcie ją sami. Dziękuję, kochani. Żyjcie z Bogiem i dla Boga, bo nie ma nic ważniejszego. <laughs> Monika, then why don't you leave? Why don't you leave? Why are you here? I am reading the Bible to those that want to listen. Why are you here? Why are you here? I hope God convicts your heart to your sin. Monika Hajdas. I hope God convicts your heart right now and fills you with His Holy Spirit that you may know, okay, that you're a sinner. And if you don't repent, you're going to hell, okay? And you're not going to have anyone to blame but yourself. So I'm going to end it with that. Ludzie są okrutni. Ja nie rozumiem, jeśli nie chcesz słuchać Słowa Bożego, to po co tutaj jesteś w ogóle? Po co tutaj jesteś? Idź, znajdź sobie inny kanał i rób, co robisz. Każdy grzech wymaga śmierci, więc coś musiało umrzeć za nasz grzech. I dlatego umierały zwierzęta czyste, bez znamia. I dlatego przyszedł Jezus, który został zrodzony przez Ducha Świętego, który był bez grzechu i On umarł za nas, kochani. Nie ma innego wybawiciela. Pora się obudzić i zrozumieć tą prawdę. Bo tyle ludzi będzie zagubionych. I dlatego czytam Słowo Boże, żeby ludzie po prostu, żeby Bóg zaczął do nich przemawiać, bo nasza wiara wzrasta przez słuchanie Słowa Bożego tylko i wyłącznie. Więc jeśli nie będziesz czytał Słowa Bożego i go słuchał, to twoja wiara nigdy nie wzrośnie, bo nigdy nie poznasz Boga.
Tak, droga do piekła jest bardzo szeroka. Niestety do nieba jest wąska i bardzo mało ludzi tam idzie. Niestety. Ja jestem tutaj, żeby czytać Słowo Boże. Nie jestem tutaj, żeby za bardzo dyskutować. Sorry, Adam. Więc chcę tylko powiedzieć, że Jezus was kocha, umarł za was i nie odwracajcie się od Niego. <laughs> Monika. Oj, Monika. Kocham cię, Monika. Moja siostra ma na imię Monika. I też ją kocham. Nie, nie jestem Jehową. Jestem córką Boga żywego. Wierzę w Jezusa Chrystusa, który umarł za moje grzechy. Nie, nie jestem tutaj, żeby gadać. Okej, kochani. Jeśli chcecie poznać Boga, to zapraszam. Jeśli nie, to jest wasza decyzja. Więc na tym zakończę, kochani. Wspaniałej niedzieli. <laughs> Nie, nie muszę zakładać kościoła. Tutaj jest kościół. Ty i ja jesteśmy kościołem. Ludzie są kościołem. Nie musi być to budynek, Paweł. Możemy razem przez internet w tej chwili się modlić. Jesteśmy Kościołem Bożym. Jest to niesamowite, co nie? <laughs> Okej. Mhm. Chwała Jezusowi, tak jest. Dobra, kochani, do usłyszenia. Żyjcie z Bogiem i dla Boga. <laughs> U mnie jest już 5:00 nad ranem, więc muszę trochę odpocząć, ok? Pa, pa.